Cześć kochani! W dzisiejszym odcinku na naszym kanale e, pójdziemy do spa po naszym bardzo ciężkim występie.
Bo ten występ był taki, bo ten występ był... Ojć, bo ten występ był taki, że y, tutaj tym pistoletem na wodę nas strzelali. Niestety odpadłam jako pierwsza, bo ja nie umiem takich rzeczy. A Żabka i Ula wygrały. Dobra, nie będę.
Mam najcięższe nóżki, więc to trudno.
No ale teraz nie będziemy wam więcej już przedłużać i pójdziemy do spa. Wow, ale relaksujące jest to spa.
A, to mi, tego mi brakowało po tych ciężkich zawodach. A mnie dalej, a mnie dalej brzuszek boli żabka po tym mocnym strzelaniu.
O, o nie, pójdziemy z tobą do pielęgniarki.
Nie potrzebuję.
To szkoda, że ślicznotki z nami nie ma.
Zobaczycie ją w następnym odcinku.
Albo na jakimś innym odcinku, bo ona jest teraz w przedszkolu, a nas wybrali na zawody. Dobra, to...
Bo jesteśmy tej samej rasy.
To pa widzowie! O nie, telefon ludzie! Karmelka, żabka i Ula!